Witam. Spróbuję napisać dzisiaj zaproszenie na spotkanie z rodzicami. Klikam na Start, edytor tekstu. Po uruchomieniu edytora tekstu zmienię marginesy. Kliknę na Układ, marginesy, marginesy niestandardowe. Wszystkie marginesy ustawię na jeden centymetr. Zatwierdzę, klikając na przycisk OK. Następnie w narzędziach głównych wybiorę styl bez odstępów. Ze strony internetowej kolegium pobiorę logo. Kliknę na obrazku prawym przyciskiem myszy, wybiorę Zapisz obraz jako, upewnię się, że zapisuję na pulpicie i kliknę na Zapisz. Aby wstawić logo, wybiorę Wstawianie, obrazy, kliknę na logo, a następnie na Wstaw. Na rogu widzę kółeczka, w związku z czym kliknę na narzędzia obrazów, formatowanie, zawijaj tekst, a następnie przyległe. Po kliknięciu z prawej strony mogę napisać wyraz zaproszenie. Następnie po zmianie tabulatora na prawy umieszczę go na linijce, po czym wcisnę klawisz Tab, aby przesunąć kursor tekstowy. Wpiszę miejscowość. Datę mogę wpisać z klawiatury, jak również mogę kliknąć na wstawianie, szybkie części, pole, wybrać datę i kliknąć na OK. Wcisnę Enter, by załamać linię wiersza i ściągnę niepotrzebny już znak tabulatora. Po kliknięciu dwa razy na wyraz zaproszenie mogę pogrubić czcionkę, powiększyć. W narzędziach głównych mogę zmienić wielkość liter na wielkie litery. Pod spodem napiszę na spotkanie z rodzicami.
Mogę oczywiście ten tekst delikatnie przesunąć, mogę go pogrubić, klikając na B, powiększyć. Pod spodem zacznę pisać moje zaproszenie. Po napisaniu zaproszenia przesunę migający kursor za pomocą klawisza Tab. Napiszę wyraz wychowawca. Pod spodem napiszę imię, nazwisko Jan Nowak. Po obniżeniu wstawię pole tekstowe. Aby to zrobić, kliknę na wstawianie, pole tekstowe, wybiorę pierwsze pole tekstowe i wpiszę obecność obowiązkowa. Zaznaczę ten tekst, w narzędziach głównych pogrubię, nieco powiększę. Chwytając za obramowanie, ustawię pole tekstowe we właściwym miejscu. Następnie przejdę do umieszczenia kodu Q R. Aby go wygenerować, skorzystam z generatora kodów Q R. W generatorze kodów Q R online w adresie W W W wpiszę adres, następnie kliknę na przycisk Generuj kod Q R. Pobiorę plik jako P N G, kliknę na OK. Plik został zapisany jako element graficzny na pulpicie. Teraz przejdę do wstawienia tego obiektu. Po umieszczeniu kursora tekstowego klikam na wstawianie, obrazy, klikam na kod Q R i klikam na wstaw. Aby kod Q R można było przestawić w dowolne miejsce, w narzędziach obrazów, formatowanie, zawijaj tekst wybieram za tekstem. To umożliwi mi umieszczenie tego kodu w dowolnym miejscu.
Aby zapisać dokument, wystarczy kliknąć na dyskietkę lub wybrać plik, zapisz jako, miejsce zapisu pulpit, no i oczywiście nazwa zaproszenie na i zapisz. Po zapisaniu dokumentu możemy opuścić program, klikając plik i zamknij. Dziękuję za uwagę.